Coming to you.
Cześć wszystkim, jesteście na kanale Wielkie Mi Halo i teraz zajmiemy się newsami lipcowymi, które o tyle ciekawie wyszły, że wiążą się wszystkie panelu Halo na R T X.
That was me playing all of that. Yeah.
To jest jakaś y, impreza związano, związana z tą marką Rooster Teeth. Generalnie nie jestem tym w ogóle zainteresowany, nie oglądałem tego panelu ani nic, ale zebrałem informacje, jakie tam podano, no bo wiadomo, wszyscy mamy internet, możemy sobie przeczytać, nie będąc jakimiś super oddanymi widzami tych wszystkich eventów.
You did a great job, right? I mean, you've got you've got this what can be a very complicated to, you know, to make that work is a challenge. And that's one of the things we've been trying to get is, you know, one of the things I like to people ask me my goal for this is how do you make an R T S for everybody, right?
No i możemy sobie podsumować kilka rzeczy, które tam zdradzono na temat Halo. No i wyjdzie z tego taki odcinek właśnie lipcowy tej, hmm, tego ciągu newsowego, którego dawno nie aktualizowałem, więc zajmiemy się tym teraz.
Like, how do you make something that everyone can jump into? Because you've got, you know, your Halo fans, you've got your R T S fans, and you've got
Przede wszystkim dość ważny, może najważniejsze wydarzenie, o którym być może już pewnie wszyscy wiecie, dostaliśmy nowy zwiastun Halo Wars dwa. Jest on dostępny na kanale od jakiegoś czasu, tam nie było zbyt wiele do tłumaczenia, więc wylądował na kanale w pierwotnej wersji, bez jakichkolwiek napisów, co staram się robić w miarę regularnie, ale to jest do obejrzenia, link macie tutaj. No i zapraszam, żeby sobie zerknąć, bo wygląda bardzo fajnie. No to powiedziano, że to jest możliwość rzucenia okiem na fabułę Halo Wars dwa. Ja tam póki co wciąż wiele sensu w tym, o, w tym zlepku różnych scen nie widzę, ale wygląda na pewno fajnie, na pewno podjarało mnie to, żeby czekać na Halo Wars dwa. No i mm, odświeżać sobie być może pierwszą część i zacząć coś z nią robić, ale to w najbliższej przyszłości.
people who just might be a little bit intimidated. And the way we've really been doing that is in this game is through modes. Uh, you know, we've shown a couple of modes so far, and we're gonna talk a little bit about those uh, later.
Dalej jest parę ciekawych newsów, na przykład statystyki z bety Halo Wars dwa.
But just imagine a spectrum of modes all the way from like your, you know, you're a hardcore R T S player now to I've never played this before, oh my God, on a continuum.
Mamy tu taką grafikę, możemy je sobie przejrzeć, linki są wszystko w opisie, ale najciekawsze, coś co mnie bardzo ciekawiło i się okazuje, że wyszło całkiem nieźle, to jest balans stron konfliktu, bo mamy tych, oni się Banished nazywają, czyli Covenantów dowodzonych przez Bruta, Brutala, on się nazywa A A A Atriox, coś w tym stylu.
And uh, they're all incredibly fun for different reasons. So uh, one thing we really want to do is bring people into this genre, which I think is really exciting and uh, hopefully good for right? I mean, I think MOBAs have done a good job of, you know, I think more people are actually strategy players than they probably realize, and uh,
No i mamy załogę Spirit of Fire, mamy tych wszystkich Spartan i mamy Cutera po drugiej stronie.
So uh, one of the things that we E three certainly
Problem w pierwszym Halo Wars był taki, że strony były dość słabo zbalansowane i nie było sensu grać Covenantami.
um, new unit,
Teraz mamy procent wygranych, który bardzo fajnie zbliża się do tego, Yy, do
and I think and here we saw it in I think it's
Yes, it's on the floor as well.
tego podziału pół na pół, że jednak da radę to wszystko ładnie zbalansować, że całkiem nieźle to wszystko wyszło.
Yeah, absolutely. So, you know, as, as we continue working at Halo, one of the great things uh, about working on, on Halo Wars two is as you're creating an R T S, you get to create new
No jest mała przewaga, taka minimalna przewaga i co ciekawe, jest ona na korzyść Banished, czyli tych e, tutejszych Covenantów.
Uh, I said stuff.
To jest oczywiście e, bardzo ładnie się wiąże z tym, że w pierwszej wersji, w pierwszej części ta strona była trochę niedopracowana, trochę niezbalansowana, w osłabiona, a teraz prawdopodobnie wszystko zmierza w jak najlepszym kierunku, do premiery jeszcze dużo czasu, więc oby to wszystko miało się tylko ku lepszemu.
Uh, and stuff. Damn it. Family show. Um, and one of those is new units, right? So we've actually created fourteen new units uh, uh, for Halo Wars two that are going to be launching with the game, and we've even got more that
Od dawna było już wiadomo, że Halo Wars dwa trafi zarówno na Xbox One, jak i komputery z systemami Windows dziesięć. Tylko na Xboxach pojawiła się beta, ale tutaj użytkownicy Windowsów dziesięć nie zostaną zapomniani. Uspokojono ich, że beta Halo Wars dwa na P C będzie miała miejsce jeszcze w tym roku i warto i oczywiście wyglądać, no bo wszyscy się zastanawiamy, jak to sterowanie opracowane głównie z myślą o padzie zostanie przeniesione na myszkę i klawiaturę i jak mają zamiar właściwie twórcy zrobić ten cały system gameplayowy, żeby to nie był po prostu kolejny nudny R T S na P C, bo tam jest dużo większa, dużo większa jednak, dużo większa konkurencja. No i marka Halo nie jest tak kultywowana jak na Xboxach. Potwierdzono, że Halo Wars dwa dostanie dodatkową zawartość po premierze. Bardzo trzymam kciuki, że to, co zorganizowano przy okazji Halo pięć Guardians, to jest jakiś taki nowy standard przy grach Microsoftu albo chociaż przy serii Halo i że to będzie wszystko trzymane dalej, żeby nie, nie tracić graczy po premierze, żeby dodawać kolejne rzeczy, żeby słuchać fanów, no bo jednak Halo pięć dostało mnóstwo zawartości, o którą prosili fani. No i oby to był jakiś taki trend ku lepszym czasom dla w ogóle Halo. Mniejszy news, który potwierdzono niejako, bo to wynikało jakby z samych założeń całego projektu. Halo Wars Definitive Edition trafi również na P C i będzie częścią zawartości Halo Wars dwa Special Edition.
spectrum of modes, all the way from like your, you know, you're a hardcore R T S player now to I have never played this before, oh my god, continuum. And uh, they're all incredibly fun for different reasons.
Do tej pory nie potwierdzono, czy da radę to kupić osobno, czyli przypomina trochę sytuację z Call of Duty Modern Warfare Remastered, który będzie dołączany do Infinity, Infinity Warfare, Infinite Warfare.
So uh, one thing we really want to do is bring people into that genre, which I think is really exciting, and uh, hopefully future resurgence, right? I mean, I think Mobius have really done a great job of, you know, I think four people are actually strategy players rewatch, and I can't wait to see the reaction.
I ciekawe, jak to wszystko wyjdzie. No Halo Warsy pierwsze trafią na peceta, no i nie da rady po prostu podmienić grafiki i zrobić prostego portu, trzeba opracować nowe sterowanie. No i kolejne pytanie, czy nie będzie to po prostu kolejna gra na komputerach, która nie będzie miała tego posmaku wyjątkowości, że jest to jedna z niewielu udanych strategii na danym sprzęcie oraz że nie ma tego wsparcia fanowskiego, że o Boże, to jest tytuł serii Halo, ja to muszę mieć.
Yes, it's on the floor as well. Yeah, absolutely. So, You know, as, as we continue working at Halo, one of the great things uh, about working on, on Halo Wars two that's been really exciting.
Tak więc te wszystkie pytania, które zadałem przed chwilą, dotyczą się również tego. No nie sądzę, żeby w związku z tym Special Edition była jakimkolwiek hiciorem na pececie.
Uh, this one is the Blisterback. Um, so, you know, you saw that in the video, um, that scene, if everyone remembers the three video that
Kolejne ciekawostki, jakich tam, jakie usłyszeliśmy, to po pierwsze data premiery Forge na P C oraz przeglądarka plików Halo pięć Guardians na Xboxie.
pauses with Atriox kind of like running his hand over it. Uh, this is a new Brute vehicle, uh, one of the artillery units.
Oba wystartują jesienią, nie ma jeszcze do szczegółowego terminu, więc być może jakoś się rozjadą, bo na tę chwilę planowane jest, żeby wyszły razem.
And uh, yeah, it is playable on the show floor as well. So we're showcasing here at R T X. It's a heavy, heavy artillery unit, really effective uh, at long range.
No i będzie można tworzyć sobie mapy do Halo pięć Guardians na P C.
So a couple of pro tips for you. Uh, you know, you wanna get get it to high ground if you can, because that's definitely gonna let you start to rain death on your opponent.
Będzie to jakieś takie stopniowe przejście Halo również na pecety. No i przeglądarka plików, wszystko będzie związane oczywiście z Forge'em, pojawi się być może dużo więcej tych tworów fanowskich, będą różnego rodzaju grupy obiektów, zostanie wszystko zoptymalizowane, żeby działało jak najlepiej.
And the other thing that's really fun about it is its range is actually farther than its line of sight. So this is where some of those R T S strategies start to come in. So if you can get like a Jackrabbit or a Sniper or something like that together some good vision up ahead, uh, you can actually start to open up its vision and increase its range.
No i częścią tego wszystkiego jest przeglądarka plików, która bardzo ułatwi poszukiwanie zawartości, która nam będzie odpowiadać.
Um, of course, I think if you've seen any of the videos, it kind of plops down and kind of plants itself.
Z małych rzeczy wspomniano, że Loot Crate Legendary Halo będzie zawierał między innymi dedykowane figurki stworzone specjalnie dla tego pakietu.
Um, that's really when it's vulnerable side. So if your teammate likes using backs, uh, there's potential to
No i między innymi znajdziemy tam też rekwizycje, więc pewnie rzeczy do Halo pięć Guardians.
here.
Link pewnie też zamieszczę w opisie, można to sobie powoli już zamawiać. Około stówki będzie korzystać, plus oczywiście jakaś przesyłka.
Yeah, this was one of our first images.
Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Uh, the notion was really we wanted to get, uh, obviously, a really cool sense, and with an R T S, of course, you're looking down from the top side.
Kolejny mały newsik, drugi serial wciąż jest w produkcji. Było powiedziane, że Steven Spielberg pracuje nad dwoma serialami w uniwersum Halo.
You want to get something that's, you know, someone can glance at it and know what they're used to, know what's coming, uh, coming up against them.
Jeden już dostaliśmy, nie mam pojęcia, czy to było... Zdaje się, że to było Nightfall.
And, uh, yeah, it's just really cool. So it basically plants itself, as you can see this image here.
Nightfall albo Upadek Reach. To był jeden z tych seriali, drugi miał powstać, nie powstało do tej pory, teraz potwierdzono, że cały czas jest w produkcji, więc tak możecie na niego czekać i się jarać.
Its tongue kind of opens up and just launches out this volley of missiles that is incredibly destructive. Um, what you're seeing here is, uh, some early concept.
No i ostatni, ostatnia wiadomość taka na deser.
So what we wanted to do with the Vanquish, uh, and this is Atriox's faction, right?
Halo pięć Guardians dostanie kolejne aktualizacje. Będą to rzeczy przynajmniej związane z Forge'em, tak więc ten tryb, segment całej gry będzie trochę rozwijany, będą dochodzić nowe obiekty, tego typu rzeczy, no ale wspomniano między innymi o nowych trybach, tak więc ja cały czas wypatruję tego, co dostaniemy po Warzone Firefight.
So he has established this group that we call Banished. Um, similar to the Covenant, it, you know, it uses a lot of Covenant vehicles and things like that, uh, in it. And again, we'll talk more about how that came to be. But really, how do you make it feel distinct? Not only so it pops on the battlefield, so you know that
Może to być bardzo fajnie, już teraz Halo pięć ma wzorowe wsparcie po premierze, no i zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Najciekawszych informacji to chyba tyle. Dziękuję Wam w tej chwili za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach. No i oczywiście klikajcie te wszystkie linki w opisach, lajkujcie, komentujcie, nabijajcie mi wyświetlenia, no i powiedzcie, co wy sądzicie o tym, w jaką stronę zmierza cała marka Halo. Dzięki za uwagę jeszcze raz, cześć.